Z czym kojarzą nam się Karkonosze? Większość powie, że z pięknymi krajobrazami, z szumiącymi strumieniami, bogatą fauną i florą. A czy można Karkonosze określić smakiem i zapachem kawy? Tego wyzwania podjął się mieszkaniec Miłkowa.
Chcę się odwdzięczyć regionowi. Dużo tutaj zawdzięczam, nie stąd pochodzę co prawda, ale dużo zawdzięczam Karkonoszom, temu regionowi. Tutaj żyję, tutaj pracuję, tutaj mam, założyłem, założyłem rodzinę, tutaj chcę żyć. Co prawda na razie cały czas stąd czerpię, pewnie czerpał będzie, będę do końca życia, ale no, w jakiś sposób trzeba się odwdzięczyć. I żeby była wizytówką tego regionu, to na pewno.
A jaki smak będzie miała karkonoska kawa?
Staramy się to robić. Yy, Nawiązujemy do tradycji laborantów, którzy no, byli takimi poszukiwaczami. Oprócz tego, że leków, to pewnie nowych smaków. My też staramy się to robić. Dawno temu ustaliliśmy, że to jest kawa palona z duchem gór, więc pewnie gdzieś tutaj powinien być powiew świeżości, wolności. Mój kolega mówi, że to powinna być, że to powinien być smak kosodrzewiny, więc tego szukamy. Bo wypalanie kawy wiąże się nieodłącznie z, z poszukiwaniem smaków, z rozwijaniem też własnej jakiejś tam sensoryki.
Jak podkreślają współcześni laboranci, by wydobyć ten upragniony smak, nie jest rzeczą prostą, a cała czynność zaczyna się od podgrzewania kawy do wysokiej temperatury.
Smak kawy zależy w największym stopniu o, oczywiście od podstaw, czyli od surowca, jaki jest. W pierwszym etapie z zielonego ziarna odparowuje się woda, później następuje taki proces no już właściwego wypalania tej kawy. Trwa to kilkanaście minut i w zależności właśnie jak długo to trwa, do którego momentu, do jakiej temperatury, w zależności od tego no później osiągamy rozmaity efekt, czyli smak kawy.
Co prawda trudno sobie wyobrazić plantację kawy na zboczach Śnieżki, ale za to miło pomyśleć, że napijemy się czarnego napoju z nutą Karkonoszy.